Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. 20 marca 2020 roku. Dzisiaj 10. katecheza, czyli jakaś rocznica. Nie wiem, trzeba się spotkać. Wpadniecie na jakąś drożdżóweczkę, kawkę, napój energetyzujący. A na razie musimy dokonać jednego wielkiego gryźnięcia online i łyka online, do którego was dzisiaj zapraszam. Dzisiejsza Ewangelia, bo tak na niej oparłem te nasze spotkania, starając się nie tyle wycisnąć, bo te teksty same mówią mnóstwo ciekawych rzeczy, ale tak je samemu odkryć i podzielić się, żebyśmy coś z tej nadziei zaczerpnęli i żeby nam się po prostu bardziej chciało, żebyśmy widzieli, że jest naprawdę droga wychodzenia z tego, co teraz przeżywamy, jako taki czas trudny, a przy okazji jestem przekonany, że dużo rzeczy się już nauczyliśmy wspólnie, i wy, i ja. Dzisiejsza Ewangelia pokazuje rozmowę Jezusa z jednym człowiekiem uczonym w piśmie. Ja to często to słowo pada, uczony w piśmie, uczony w piśmie, faryzeusze. To jest tak, że w tamtym narodzie, w tamtej rzeczywistości nie byli tylko po prostu kapłani i wierzący. Byli też ludzie, którzy pełnili różnego rodzaju funkcje. Jedni byli od tego, żeby przekazywać dokładnie nauczanie, uczyć się na pamięć, egzekwować potem, czyli sprawdzać, czy ludzie dokładnie tak wierzą, jak powinni. No w sumie jest to bardzo ważne, ponieważ nie chodzi o to, żeby być tak w ogóle wierzącym, tylko żeby być wierzącym w to, co jest prawdą, co jest sensem. Nie? Myślę, że nie chodzi, żeby tak wierzyć w cokolwiek, ale wierzyć w to, co według osoby wierzącej wydaje się prawdziwe. Często bowiem ludzie wierzą, że wierzą, że mają głębokie przekonanie, że to, co robią i że to, w co wierzą, no jest prawdziwe. A czasami okazuje się, że jest to taka wiara w wiarę. Bardzo przypomina mi się tutaj pewna historia takiego księdza rekolekcjonisty, bardzo znanego w Polsce księdza Pawlukiewicza, który opowiada historię swojego przyjaciela. Jak był mały, ten jego przyjaciel, to kiedyś na kolonii, na którą pojechał tutaj, wysłany przez mamę i tatę, nagle z głośników w jego ośrodku dał się słyszeć dźwięk. Poszukujemy kogoś do nauki brydża. No, dobra. Pomyślał sobie, nie wiem co to jest, jestem mały, mama pozwoliła, poszedł. No i jacyś tam koledzy nauczyli go. No i grał w brydża. I grał w brydża. Podobało mu się to. Po prostu rewelacyjna zabawa. Karty, można coś wygrać.
I zaczął grać. Grał w tym roku, grał w roku następnym, w kolejnym roku i tak chyba przez 10 lat. Później o tym zapomniał, założył rodzinkę, ułożył sobie jakoś życie. Oczywiście fajnie wspominał ten czas dzieciństwa, kiedy jako dziecko nauczył się i grał w brydża. I to był fajny czas, nie? Kiedy po prostu mogłem spotykać się z tymi moimi małymi kolegami. I tak żeśmy spędzili dzieciństwo <laughs> gdzieś tam nad jeziorami, czasami w górach i graliśmy w tego brydża, graliśmy w tego brydża. Minęło chyba z 15-20 lat. Pojechał na jakiś tam obóz integracyjny w czasy, czy cokolwiek i w czasie z jednych wieczorków, jakichś takich zapoznawczych, miłych, padło ogłoszenie, że słuchajcie, brakuje nam jednego do brydża. <laughs> Pomyślał sobie, tyle lat w to grałem. <laughs> No dobra, pójdę. Zobaczę. <laughs> A i oni zobaczą, jak to po prostu jest. No. No i poszedł. Kiedy zaczęli grać, nagle jeden z nich zapytał się, no rozumiemy, słuchaj, ale powiedz mi, te karty tak rozdałeś, co to jest za gra, w którą grasz? No jak to, no? No brydż. <laughs> Nie, no nie żartuj, ale powiedz, co to jest? No jakaś taka fajna, wiesz, nie znamy jej. No brydż! No przecież grałem to od dzieciństwa, grałem to jak miałem 9 lat. Oni mówią, nie, <laughs> nie, nie, słuchaj, my gramy tutaj zawodowo od już iluś lat, tutaj, o popatrz, jest książka, są zasady brydża i to, w co ty grasz, to na pewno nie jest brydż. Chwycił tę książkę, przeczytał, zajrzał i odkrył bardzo ważną rzecz. Przez 15 lat genialnie wierzył, że on gra w brydża. <laughs> To, w co grał, do dzisiaj nie wiem i chyba on też nie wie, jak tę grę nazwać, ale był bardzo wierzący, że gra w brydża. Jego plus polega na tym, że dał sobie to powiedzieć, że słuchaj, przez ten czas, kiedy wierzyłeś, że jesteś świetnym graczem w brydża, w coś grałeś, ale to na pewno nie był brydż. A z wiarą, no wybaczcie, ale może być również podobnie. Czasami ludzie mogą mieć przekonanie, że właściwie to, co robię, różne praktyki, różne zginanie kolan, różne formuły, które mówimy, że to jest właśnie to, na co Jezus czeka. To po prostu jest, On tam siedzi w niebie po prostu i czeka na te naręcze różnych moich rzeczy, moich koncepcji.
Na tym polega wiara, żeby się przekonywać, czy na pewno tak jest. Czy czasami ja nie wierzę w swoją wiarę. Dlatego chodzi o to, żeby cały czas starać się jej poszukiwać, jak to tam naprawdę powinno z nią być. I czy w centrum jest osoba, czy w centrum jest to, że ja lubię jakieś tam moje praktyki, moje przekonania. Nikt mi nie będzie nic mówił, bo ja wiem. No może jednak nie do końca wiem. Zawsze trzeba być otwartym na to, że mogę się trochę mylić. Dzisiaj Jezus spotyka się z uczonym w piśmie, tak jak rozpocząłem. Jak zwykle gaduła, historia zajęła początkowy okres. I ten uczony w piśmie zapytał się Jezusa: Jezu, powiedz mi, które z przykazań jest najważniejsze? I to jest ciekawe, ponieważ w innym miejscu Ewangelii przeczytamy historię, gdzie to Jezus odpowiada mu pytaniem na pytanie. Ale w tym momencie Jezus odpowiedział, czyli powiedział mu, no pierwsze jest, będziesz miłował Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej, ze wszystkich sił i myśli swoich. I drugie jest, tak samo ważne, będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. No i wtedy łaskawie jego rozmówca uczony w piśmie pochwalił Jezusa, mówiąc: nie, no fantastycznie, po prostu świetnie powiedziałeś tak, bo kochać Boga daleko więcej znaczy niż wszystkie ofiary i całopalenia. No i Jezus mu odpowiedział taką bardzo ważną rzecz, która z pozoru jest taką wielką pochwałą. Normalnie można się cieszyć, że coś takiego Jezus powiedział, ale nie do końca. Pokażę wam, że w tym jest pewien problem. Jezus powiedział mu tak: niedaleko jesteś od Królestwa Niebieskiego. No to w sumie dobrze, że niedaleko, nie? Jeśli stoimy gdzieś w sklepie, teraz za dużo kolejek nie robić, jeśli stoimy i usłyszymy, że jesteśmy niedaleko, no to znaczy, że niedługo zostaniemy przyjęci. Ale niedaleko może oznaczać też taką ważną rzecz. Być niedaleko to nie być w centrum. Nie? Jeśli jestem niedaleko sali kinowej, to ja nadal nie oglądam filmu. Jeśli jestem niedaleko wygranej, to znaczy, że przegrałem. Zarosło mi coś. Jeśli jestem niedaleko zdrowia, to znaczy, że jestem chory. Mój przyjaciel Który mieszkał w Londynie, opowiadał mi taką sytuację. Jarek, mieszkam w takiej dzielnicy i kiedy przyjeżdżają do mnie znajomi, to zawsze biorę ich i oprowadzam. Oczywiście nie po swoich tutaj rejonach, po swoim osiedlu, gdzie mieszkam, ale idę z nimi i pokazuję im pałac Buckingham. Nic nie mówicie, bateria mi padła, ja tu gadam, a po prostu nic w ogóle telefon nie działa. Mówcie o takich rzeczach, jak coś zobaczycie. Więc jeszcze raz. Mój przyjaciel mieszkał w Anglii, niedaleko pałacu Buckingham. I zawsze, kiedy przyjeżdżali do niego znajomi, to szedł i pokazywał im miejsce oczywiście, gdzie mieszka królowa, księżna, o tutaj właśnie jest biblioteka, już to mówiłem, tutaj jest jadalnia, tam jest jakiś salon, tam przyjmuje gości z zagranicy, tam przyjmuje gości z niezagranicy, tam przyjmuje ze wsi, a tu nikogo nie przyjmuje, tylko tutaj siedzi i czyta gazetę. No i mówi tak, Jarek, mija rok, dwa, trzy i wiesz co, ja mam tego dosyć. Dlaczego? Bo oprowadzam wciąż tych ludzi po czymś, w czym nie biorę udziału. Oprowadzam ich po miejscach, na których nigdy nie byłem. I więcej ci powiem, Jarek, ja tam nigdy nie będę. Ona mnie nigdy nie zaprosi. Czy to jest coś, co ja doskonale wiem, jak wygląda z zewnątrz, wiem, gdzie się mieści, znam zarysy. Potrafię opowiedzieć, kiedy nawet królowa wyjeżdża, bo czasami można z pewną prawidłowością ustalić, kiedy będzie wyjeżdżać. Ja to wszystko wiem, ale ja w tym nie biorę udziału. Ja tam nigdy nie byłem, ja tam nigdy nie będę. Wracamy do człowieka, który zadał Jezusowi pytanie o przykazania. On jest niedaleko. Teraz pytanie, czy on przeskoczy z tego bycia niedaleko i wejdzie w centrum przykazań, wejdzie jakoś w centrum Bożej miłości, czy do końca życia powie, nie no panie, no w sumie, wiesz, no jestem niedaleko, nie? Czy też on nagle stanie się domownikiem. Domownikiem swojej wiary, domownikiem Jezusa. Czy stanie się jego uczniem, czy będzie obserwatorem? Czy będzie sympatykiem, który będzie oprowadzał ludzi, mówiąc, patrzcie, tutaj stał Jezus! <laughs> Tak jak jest w Izraelu, słuchajcie. Jak tam byliśmy z moją małżonką niecałe 2 lata temu, to jest mnóstwo właśnie takich też ludzi, którzy, tubylców, którzy oprowadzają. O, tutaj jest skała, przy której stał Jezus. Tutaj jest miejsce, gdzie wchodził po schodach. Tutaj jest takie miejsce. Kończą się turyści. Dobra, jedziemy do domu. Oni są blisko, ale oni oprowadzają, no bo to jest turystyka, bo to jest biznes i nie biorą w tym udziału. Dzisiejsza myśl.
Fajnie, jakby moja wiara była czymś, w czym ja biorę czynny udział. Co mnie nie tyle kręci, że mam takie poczucie samozadowolenia. Chodzę, byłem, nie jestem tak jak ci, co nie chodzą. Ale czy moja wiara zaprowadza mnie do centrum domu, do centrum serca Jezusowego? Czy moja wiara pozwala mi przejść od bycia niedaleko Królestwa Bożego do tego, że mogę gdzieś tam w swoim sercu powiedzieć: Jezu, jestem w Królestwie Bożym. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. W przygotowaniu dzisiaj próbowałem włączyć transmisję na żywo. Przygotowuję się, oczywiście wy też się przygotowujcie, do wspólnego pośpiewania. Jak tylko mi się uda ją uruchomić, bo dzisiaj coś był problem z przepustowością łącza, jakoś za wolny internet mam. Pośpiewamy wspólnie. Będziemy śpiewać i będzie dobrze. Tą naszą modlitwą pomodlimy się, rozradujemy się trochę, przyjrzymy się temu wszystkiemu, co przeżywamy. Wiecie, kiedy człowiek ma więcej nadziei i bardziej optymistycznie patrzy na jedną rzecz, to od razu inne też w lepszym świetle są widziane. Pozdrawiam wszystkich. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Odpowiem sam. Na wieki wieków. Amen. Ledwo tu się przeciskam. Ja to obcinałem w ogóle te gałęzie wiosną, czy nie?